Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku, w którym spróbuję Wam opowiedzieć o karierze Cristiano Ronaldo, który z niegrzecznego chłopaka stał się jednym z najlepszych piłkarzy na świecie. Zapraszam do oglądania. Cristiano Ronaldo urodził się 5 lutego 1985 roku na portugalskiej wyspie Madeira. Miał jednego brata oraz dwójkę sióstr. W wieku 8 lat trafił do Akademii klubu Andorinha, gdzie bardzo szybko się rozwijał, bardzo szybko przechodził przez zespoły młodzieżowe. No i szło mu bardzo tam dobrze. No i nastąpił też przełom w jego karierze, ponieważ ten zawodnik trafił do Akademii Sportingu Lizbona. Cristiano Ronaldo trafił do Akademii Sportingu Lizbona, ponieważ skauci zauważyli jego talent do piłki nożnej. No i zobaczyli, jak się stara, jak długo pracuje. No bo właśnie, Cristiano Ronaldo ćwiczył 8 godzin dziennie, aż 8 godzin dziennie Cristiano Ronaldo trenował. No i to była na pewno dla niego duża szansa. No i z tego powodu, że trenował tak długo, nie miał tak naprawdę czasu na naukę. No i w szóstej klasie dzieje się coś, czego moglibyśmy się nie spodziewać. Cristiano Ronaldo zostaje wyrzucony ze swojej szkoły. Dlaczego? Ponieważ rzucił w nauczycielkę krzesłem. A dlaczego wrzucił w nią krzesłem? Ponieważ go w nieładny sposób obraziła. No i przez to zostaje on wyrzucony ze szkoły. No i nie kończy już w ogóle podstawówki. Decyduje się poświęcić piłce nożnej. Bardzo dużo trenuje, bardzo dużo ćwiczy. No i stara się grać jeszcze lepiej, stara się grać jeszcze lepiej. No i nadchodzi kolejny przełom, czyli rozpoczęcie gry w seniorskim zespole Sportingu Lizbona. Rozpoczyna tą grę w roku 2002, no i strzela swoją pierwszą bramkę 7 października 2002 roku. Strzela swoją pierwszą bramkę w meczu wygranym przez Sporting aż 3-0. Następnie w tym samym roku zdobywa swoje pierwsze trofeum, Super Puchar Portugalii. No i jego talent dojrzał Manchester United. Nawet sam Sir Alex Ferguson był nim zachwycony i chciał go w swojej drużynie. No i jest kolejna dobra informacja dla Cristiano Ronaldo, ponieważ trafia on do drużyny Manchesteru United. Trafia do Manchesteru United, gdzie gra świetnie. Po prostu wszystko mu tam wychodzi. No i w roku 2008 z drużyną United wygrywa Premier League i Ligę Mistrzów. No i jest uznawany już wtedy za jednego z najlepszych piłkarzy na świecie, a miał wtedy dopiero 23 lata. Ale zostaje u niego zdiagnozowana wada serca. Zostaje u niego zdiagnozowana wada serca, zła wydajność serca, przez którą Cristiano Ronaldo mógłby przedwcześnie zakończyć karierę. Na szczęście udaje mu się ją kontynuować i nie dzieje się dla niego nic złego. Aha, i jeszcze jedno. Jeżeli chodzi o tą niewydajność serca, to znaczy to, że Cristiano Ronaldo serce biło zbyt szybko, zbyt często na sekundę. Ale Cristiano Ronaldo to nie przeszkadza tak naprawdę w ogóle, bo w tym samym roku wygrywa pierwszą w swojej karierze złotą piłkę, z czego też jest pewnie bardzo zadowolony, jak sam potem mówił w wielu wywiadach. Gra świetnie w drużynie Manchesteru United i zobaczył go klub wielki, bo sam Real Madryt. I Real Madryt zdecydował się Cristiano Ronaldo do swojego zespołu pozyskać, co było jednym z największych hitów transferowych w historii piłki nożnej. Już wtedy dużo się mówiło o tym, że ma rywalizować z Lionelem Messim, ówcześnie zawodnikiem FC Barcelony. Cristiano Ronaldo gra dobrze w drużynie Realu Madryt. No a w sezonie 2010-2011 strzela w La Lidze aż 41 bramek, przez co zostaje królem strzelców Ligi Hiszpańskiej i zdobywa również Złotego Buta. W roku 2014 gra z Realem Madryt już na bardzo wysokim poziomie. Dochodzą do finału Ligi Mistrzów, gdzie mierzą się z Atletico Madryt, więc mieliśmy derby Madrytu w finale Ligi Mistrzów. I to był pierwszy raz, pierwszy w historii, pierwszy i przedostatni, kiedy to drużyny z tego samego miasta zmierzyły się w finale Ligi Mistrzów. No i właśnie, Real gra bardzo dobrze przeciwko Atletico, jednak Atletico w 16 minucie obejmuje prowadzenie. Real musi gonić i udaje się im to dopiero w ostatniej akcji. W ostatniej akcji podstawowego czasu gry Luka Modric wrzuca piłkę na główkę Garetha Bale'a i on to bardzo dobrze kończy i Real doprowadza do dogrywki. I w dogrywce nawet Cristiano Ronaldo zdobywa dwie bramki. No i Real Madryt wygrywa ten mecz aż 4-1. No i wygrywa Cristiano Ronaldo trofeum, które, jak sam wcześniej mówił, na początku swojej gry w Realu chciał z Realem wygrać. Wygrywa Cristiano Ronaldo Ligę Mistrzów. No i idziemy do roku 2016, kiedy to Cristiano Ronaldo gra na Mistrzostwach Europy. Gra Cristiano Ronaldo na Mistrzostwach Europy i Portugalia jest już w finale. Jest już w finale, przed nimi jest reprezentacja Francji. Wielka reprezentacja Francji, która też jest gospodarzem tego turnieju. No i wydaje się, że to Francuzi są tego meczu faworytami i to się jeszcze bardziej pogłębia, kiedy Cristiano Ronaldo musi opuścić boisko po brutalnym faulu na nim. No nie może kontynuować gry. Zostaje jednak na stadionie i dopinguje swój zespół. Portugalczycy doprowadzają do dogrywki i w dogrywce bohaterem zostaje młody portugalski talent Eder, który trafia do siatki, no i daje tytuł mistrza Europy reprezentacji Portugalii. No i w tym samym roku Cristiano Ronaldo zdobywa swoją kolejną Ligę Mistrzów, kolejną z zespołem Realu Madryt. No właśnie, jak mówiłem wcześniej, to poprzednio, kiedy w roku 2014 Cristiano Ronaldo wygrywa Ligę Mistrzów 4-1, wtedy Real pokonał Atletico Madryt, to był pierwszy raz, kiedy były derby jakiegoś miasta i nadszedł drugi w 2016. Drużyna z Madrytu kontra drużyna z Madrytu. Finał z 2014 się powtórzył. Real Madryt kontra Atletico Madryt. Jest to bardzo zacięty mecz. No i dochodzi aż do rzutów karnych, w których to jednak drużyna Realu Madryt okazuje się lepsza i Cristiano Ronaldo wygrywa dla siebie kolejną Ligę Mistrzów. No i za ten świetny sezon zdobywa również złotą piłkę i jest już wtedy uznawany za legendę piłki nożnej. W roku 2018 trafia Portugalczyk do Juventusu. No i w sezonie 2018-2019 zdobywa pierwsze Mistrzostwo Włoch z Juventusem. No i w roku 2019 dochodzi również trofeum z reprezentacją, ponieważ reprezentacja Portugalii zdobywa Ligę Narodów. Pierwszą w historii Ligę Narodów, bo to była pierwsza historyczna edycja Ligi Narodów. Obecnie mieliśmy już takie trzy. W 2021 roku jednak Cristiano Ronaldo decyduje się wrócić do Manchesteru United. Portugalczyk decyduje się powrócić do Manchesteru United, gdzie chce kontynuować swoją karierę, ale jednak nie ma dla niego miejsca w składzie. To daje mu do zrozumienia ówczesny trener drużyny Manchesteru United, a dokładniej Erik ten Hag. No i w listopadzie tego roku Cristiano Ronaldo opuszcza tą drużynę i jedzie na Mistrzostwa Świata, gdzie Portugalia dochodzi do ćwierćfinału, jednak sensacyjnie przegrywa 1-0 tam z reprezentacją Maroka. 1 stycznia 2023 roku Cristiano Ronaldo trafia do Al Nassr, do drużyny z Arabii Saudyjskiej, gdzie chce kontynuować swoją karierę i jak sam mówił, chce tam walczyć o wielkie arabskie trofea. W meczu Ligi Narodów przeciwko Chorwacji wygranym przez Portugalczyków 2-1 zdobywa swoją 900. bramkę w karierze, zdobywa swoją 900. bramkę w karierze. Wcześniej jednak jedzie na Mistrzostwa Europy, swoje ostatnie Mistrzostwa Europy, na których Portugalia dochodzi do ćwierćfinału, gdzie jednak odpada z reprezentacją Francji po karnych. Cristiano Ronaldo bije również rekord meczów w reprezentacji. Miał ich wtedy na koncie 200, co zostało wpisane do książki rekordów Guinnessa. Obecnie ma ich 216. Dla reprezentacji strzelił aż 135 goli, co jest absolutnym rekordem światowym. Cristiano Ronaldo pod koniec 2024 roku zdobywa swoją 900. bramkę w karierze. Zdobywa swoją 900. bramkę w karierze i obecnie walczy o to, żeby dojść nawet do 1000 bramek. Ja mu oczywiście życzę tego, żeby do 1000 bramek doszedł, bo to naprawdę jest jeden z najlepszych piłkarzy na świecie. No i co mogę powiedzieć? Właśnie, jak mówiłem na początku filmu, z niegrzecznego chłopca do jednego z najlepszych piłkarzy na świecie. Dziękuję Wam za ten film. Powiedziałem Wam tyle, ile wiedziałem. Informacje brałem z tej książki. Możecie sami zobaczyć. Bardzo polecam ją przeczytać, bardzo ciekawa. Powiedziałem Wam tyle, ile ja wiedziałem, ale więcej w tej książce właśnie znajdziecie. Do zobaczenia.